Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko i mordeczki, to jest ten czas, gdzie jest znowu, jak co roku, drugi rok z rzędu, live urodzinowy. Będę miał live'a urodzinowego, trochę będzie to inaczej wyglądać niż poprzedni live urodzinowy, ale cel jest jeden, zdobyć coś ciekawego podczas live'a urodzinowego. Jak wszyscy dobrze wiecie, trafiłem ostatnio na live urodzinowym kosę, wartą tam bardzo dużo. Ci, co chcą się dowiedzieć ile, zapraszam na live'y, które są dosyć często. I będzie on, ten live, cały 11 kwietnia. I mam na celu też zdobyć coś, pewną rzecz, też mam ciekawy plan na całego live'a, ale to swoją drogą, moment, dajcie tutaj mi chwileczkę czasu wam zająć. Mordeczki, jak widzicie, mamy nagrody, na tamtym live'ie nie było nagród, było troszkę rozdawania chyba, z tego co pamiętam, ale nie było nagród. Coś bardziej to wygląda pod live'a świątecznego, lecz nie do końca. Dlaczego? To jest live urodzinowy, to jest mój live urodzinowy, moje urodziny, gdzie chcę się dobrze pobawić z wami, jeśli będziecie oczywiście ze mną, mam nadzieję. I właściwie ściągnę słuchawki, bo bez sensu wyglądam. I jak widzicie, to są moje urodziny, nie musiałbym nic rozdawać, bo nie musiałbym nic rozdawać, ale w sumie chcę. Dlaczego? Chcę też mieć coś dla was, drobne rzeczy, bo drobne, ale troszkę rzadziej niż na live świątecznym, ale live świąteczny był od tego, żeby rozdawać prezenty, o to w nim chodziło. W tym bardziej chodzi o to, żeby sobie pograć, integracja z widzami i dużo, dużo ciekawych niespodzianek, jak i openingów, bo będzie opening w CS-ie, standardowo <laughs> musi być. I mordeczki, mamy nagrody, które będę rozdawał. Co godzinkę będą rozdawane nagrody i tak. Jak było na live'ie urodzinowym, świątecznym, nie chcę zrobić tego, że będzie mógł każdy z czatu brać udział w nim, dlatego jeśli chcesz wziąć udział w tych nagrodach, wysyłasz piątkę w donajcie. Ja wam mniej więcej jeszcze będzie wszystko na pewno w opisie opisane co i jak. I oczywiście, jak widzicie, mamy po prawej stronie zasady, po góry po prawej stronie donaty, bo będzie też nagroda dla top donatora. I pierwszy donajcik za 5 zł to jest właśnie wejście w nagrody. Tote. Jaki tote? W sumie we wszystkie nagródki. I żeby dostać, tak jak na live świątecznym, dodatkowy los do puli nagród tych głównych, bo są aż 3 nagrody główne. Najtańszy jest, nie powiem wam co, ale powiem wam wartość, jest to około 50 zł najtaniej. Tutaj w jednym najtaniej, nie? Ale to mniejsza jeszcze, momencik. Żeby wziąć, jeszcze mieć dodatkowego losa, wysyłacie, jak widzicie, tutaj macie dodatkowy wpis do koła losowania po donajcie 12 zł, nie 10 jak było na live świątecznym, tylko 12 zł. 12 zł wysyłacie.
I macie wpis na losowanie tych nagród głównych, czyli po prostu dwa razy jesteście wpisani. Kolejny donate, czyli trzeci donate w wysokości 12 zł, czyli wysyłacie już razem 29 zł i macie trzy losy, które są maksymalne. Trzy losy można tylko trzy razy mogę was wpisać na koło fortuny do losowania. Dlaczego jest tak zrobione? Bo to nie jest live świąteczny, na którym rozdaję prezenty, to jest live urodzinowy mój, a też chcę coś wam rozdać, a też chcę, żeby to osoby brały udział, które nie przychodzą randomowo, wiecie, jak to wygląda, nie chcę, żeby po prostu osoby już się niektóre, które mnie oglądają, się przygotowały na to, a które na przykład będą nowe, też mogą brać udział, nie ma problemu, ale zaczynamy od 7 live'ika do bodajże 15, 15:30, coś takiego, 8 godzin. I tak, co godzinkę losujemy, plus do tego losujemy główne nagrody na sam koniec. I od 7:30 co godzinkę będzie losowany też skinek dla was z czatu, czyli dla wszystkich będą skinki też do rozdania, co godzinkę tak samo, tyle, że od 7:30 będziemy losować jedną osobę, która zdobędzie też jakiegoś skina. Jeszcze się zastanawiam właśnie, czy to będzie jedna godzina, czy to będzie co pół godziny. Jeszcze zobaczymy, ile będzie osób, jaka będzie aktywność na live'iku. Więc mordeczki wiecie, i to wszystko się odbędzie 11 kwietnia od godziny 7 rano, bo nie wiem, czy to wspomniałem, mówiłem chyba na początku. I w sumie mordeczki to tyle. Wbijajcie na moje social media, na Discorda, bo tam będą cały czas informacje. I jak mówiłem też, to nagroda dla top donatora, żeby ten top donator nie był pokrzywdzony, bo niektórzy mogą, nie muszą, ale mogą, bardzo będzie mi miło, jak wyślą też od serducha jakiegoś donata. Choć nie na tym mi bardziej zależy, tylko na aktywności na czacie. To jest mega dla mnie inspirujące w sumie, że mnie oglądacie, że chcecie ze mną rozmawiać i ze mną też grać, bo będziemy grać razem i w CS-a, i w Minecrafta. Będzie opening na Keydropie, będzie opening prawdopodobnie na Case Dropie, będzie opening w CS-ie i będą... Co będzie? To będzie chyba wszystko. Podejrzewam, że jeszcze jakieś giereczki, po prostu zobaczymy, czy, bo nie jestem pewien też do openingu wszystkich, ale zobaczymy, co się to potoczy. W końcu to jest live urodzinowy. Dla każdego coś tam się znajdzie do oglądania. Nagrody, pula nagród. Pula nagród. Pierwszy los kosztuje piątaka, najtańszy skin kosztuje 8,50 chyba. Bo to jest skin, to już wam mogę powiedzieć, to jest najtaniej, a później już chyba się wybijają dwa razy droższe itemy, trzy razy droższe, cztery razy droższe, więc warto brać udział, zachęcam mordeczki, a jeśli nie, no to po prostu zostaną mi dla mnie i se będę se <laughs> szalał. Mordeczki, to już wszystko, więc zasady mniej więcej wiecie. I to w sumie tyle z informacji, a co się będzie toczyć dalej na live, to zobaczymy. Trzy nagrody, łączna pula nagród. Ojej, nie liczyłem tego, powiem wam szczerze, ale już wam mówię. Łączna pula nagród, już tak na szybko sobie policzyłem, to jest około Tych nagród, które są widoczne, a jeszcze te skinki. To wydaje mi się, że około 400 zł tutaj jest łączna pula nagród. Jeszcze nie jestem pewien tutaj do jednej głównej nagrody. To w sumie, mordeczki, by było na tyle. Widzimy się 11 kwietnia. Od 7 rano zaczynamy, to jest niedziela i będziemy się bawić, będziemy rozdawać nagrody, więc warto, zachęcam być oczywiście piąteczką. Chyba że nie chcecie w sumie, bo z czatu też będziemy losować, to nie musicie, nie nalegam, ale przypominam po prostu, że żeby brać udział w tej zabawie tutaj konkursowej nagrodowej, to musicie po prostu wysłać minimum 5 zł w donajcie, żeby nie było, że ktoś randomowy wygra, a ci, co naprawdę mnie oglądają, nic nie dostaną. Dlatego wydaje mi się, że chyba dacie radę przygotować tego piątaka sobie przez te 2-3 tygodnie. W końcu będzie po świętach, więc po dyngusie, po dyngusie. <laughs> Dobra, mordeczki, ja wam dziękuję za oglądanie tego wstępnego mojego materiału. Bardzo długi on materiał w sumie wyszedł, ale trudno. Widzicie, tutaj na dole będzie też czat w lewym dolnym rogu, tu będzie czat pokazany. Muszę poprawić jeszcze tego śmiesznego green screena. No i to by było na tyle. Widzimy się, jak mówiłem, 11 kwietnia. Do zobaczenia, hejpa. Cześć, cześć.